Siemka i hejka, z tej strony Mammoth pięć dziewięć pięć, a to jest kolejny odcinek, drugi, tak konkretnie, <laughs> odcinek Zagrajmy w Gothic dwa. Tak. Wreszcie zebrałem się, by znów nagrać te odnowione odcineczki z Gothica i prawdę mówiąc, tak dawno nie grałem w tego Gothica dwa, że nawet no zapomniałem, jak to wszystko <laughs> wygląda. Co ja miałem zrobić? Aha, chyba się pozbyć właśnie tych szczurków, przykładowo nawet. Yy, oczyścić tam pewnie jaskinię. O kurde, mnie dziobnął normalnie, nie mam wyczucia.
Nie ma czego plądrować.
Kiedy ja to zabrałem? <laughs> Nie mam pojęcia. Naprawdę. Mogę tutaj trochę failować, bo nie pamiętam, jak się gra. To jest... Naprawdę, ja tu mam wrażenie, że to jest jakiś szczurek. Aha, bo jest. Tak, a nie. Wydawało mi się, że tam są dwa i ja nie chcę tutaj, żeby na przykład mnie krwiopijca zaatakowała i jednocześnie też jakiś tam szczurek, ale mam nadzieję, że to jakoś można połączyć. To jest jedna krwiopijca, tak? To mogę tutaj sobie podejść do niej. Dobra, próbujemy ją jakoś tak zabić w miarę sprawnie i konkretnie. Sprawnie i konkretnie, zgadza się. Wejdziemy sobie tutaj, tutaj jest troszkę szczurków i może przydałoby się tutaj w, w tym właśnie momencie save. Yy, tak sobie myślę, gdzie ja właśnie zakończyłem drugi odcinek, bo chcę, żeby to było odtwarzane tak, wiecie, tak dokładnie, znaczy mniej więcej w tym miejscu, gdzie skończyłem wtedy tam, w tamtym miejscu odcinek, w tej, tej starej wersji. Tak sobie my, no... Naprawdę chcę ją teraz nagrać, tą ulepszoną powiedzmy wersję, ponieważ no jak spojrzałem na jakość tamtych filmów, naprawdę ona była marna. I to mnie motywuje, żeby po prostu... Właśnie jakaś taka muzyczka była dziwna, taka nietypowa. Albo mi się cały czas już wszystko teraz kojarzy z Gotikiem trójeczką i sobie nie gram. Ogólnie, no powiedzmy, przygotowuję się do nagrania tej serii, którą mam nadzieję, że uda mi się rozpocząć w grudniu. A chcę to tak, wiecie, zrobić dokładnie.
Niczego tu nie znajdę.
Aha, nie mogę brać y, tych skrzydełek, no trudno. Ale ziele sobie pozbieramy, mogą się przydać, bo ja nie mam miksturek, tak mi się wydaje. Yy, aha, tab się naciskał, o rany. W ogóle co to za rozdzielczość normalnie niszcząca oczy. <laughs> Yy, może tutaj, chociaż na tą tysiąc... A ustawmy tysiąc dwieście, chociaż nie wiem, czy to nie będzie przesada. W sensie, przepraszam, nie wiem, czy to się nagrywało, mam nadzieję, że się nagrywało. Teraz nagle mi przerwało nagrywanie, więc... Więc mam nadzieję, że po prostu wcześniej też nagrywałem. W ogóle od razu inne literki, bo jakoś inaczej się gra i w ogóle inaczej jest. W końcu to przejście w sumie z osiemset na sześćset na tysiąc dwieście, no to dosyć duża różnica jest odczuwalna. <clears throat> No i liczę, że sobie będę mógł zacząć wystartować z tą serią z Gothica trójeczki właśnie już niedługo, czyli e, gdzieś tak w grudniu, no kiedy mam nadzieję, że dorobię się nowej karty graficznej i wtedy będę mógł, no dużo let's play wtedy będzie dla mnie stało otworem. Naprawdę będę mógł, będę miał o wiele większe możliwości. Który mamy poziom? Mamy pierwszy poziom, do następnego jest troszkę i na pewno go tutaj już nie wbijemy. Mam nadzieję, że zabiłem wszystkie tutaj te stworeczki, jakie były możliwe do zabicia. Bo tam wilki chyba Lester jakiegoś upierniczył. Ja jakieś zabiłem chyba w poprzednim <laughs> odcinku, bo już nawet nie pamiętam, to było... To było cztery miesiące temu chyba, a nawet pięć, nie wiem. Bo ten nowy odcinek odnowie, odnowionej wersji był niedługo po tym, jak skończyłem właśnie tego Gothica ogólnie nagrywać. No, czyli to będzie już chyba pięć nawet miesięcy. No, czyli kawał czasu, no. Taki, myślę, odpoczynek od Gothica dwójki dobrze mi zrobił i będzie mi się chciało nagrać ten nowy odnow-, ten odnowione odcineczki. I będzie wszystko pięknie. Jupi! E. Ogólnie jeszcze mam katarek troszkę, bo jestem przeziębiony. Byłem jeszcze tak bardziej troszkę przeziębiony, ale już mi trochę tak minęło. E, I postanowiłem, że sobie nagram, ponieważ mam wielką chęć do takiego nagrywania. Myślę, że może nawet podczas tej sesji nagrań kilka odcinków nawet uda mi się yy, zrobić, ale to zależy. W ogóle nie wiem, czemu mam sześćdziesiąt klatek, a powinno być trzydzieści. Znaczy tak, to i tak, i tak dla mnie teraz ten... O! Ale on bije. Dobra, ta technika jednak się sprawdza, że trzeba atakować tak do przodu te wilczki. W ogóle po co, po co ja tak się męczę, skoro mam troszkę lepszy zardzewiały miecz od tej lagi. I to jest już przesada, granie patykiem. No dobra. Tak więc... O, teraz mam trzydzieści razy sześćdziesiąt, nie rozumiem. Ale to i tak jest mało w porównaniu do tego, ile... No, to znaczy nagrałem ostatnio sobie Lola. Znaczy taki pierwszy odcineczek próbny. Chyba on się pojawił na, na kanale. Tak mi się wydaje. Znaczy jeszcze tego nie wiem, bo jeszcze na razie go nie wstawiłem, ale chcę go wstawić. Tutaj były dwa goblinki, tutaj w nas kruka jest Lester.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma w goblinku. Y, jaki Lester? Kawalorn, tak, z kręgu magów wody. I sobie tutaj zawsze siedzi przy tym ognisku wtedy. A tam widzę jakiegoś szczurka. Nie, to są wargi, o kurde, co one tam robią? To jest już przerypane, to jest już koks. Przynajmniej na naszym aktualnym poziomie to warg, to jest nie do osiągnięcia przeciwnik.
No, o czym się mówiłem? Nie wiem, nie pamiętam. Ale tutaj mamy za... <coughs> zardzewiały toporek, który pewnie nie jesteśmy w stanie unieść, tak? Bo to jest dwadzieścia pięć siły. A, no i wracając, no ten LOL waży tak dużo, że teraz każda inna gra jest dla mnie leciutka, która na przykład taki Gothic dwa jest normalnie lekki jak piórko. To jego nagrania waży. Naprawdę. Tutaj mamy bandytę, którego musimy z nim porozmawiać jakoś tak w miarę yy, rozsądnie.
Hej, skąd się tu wziąłeś, co?
Przybywam z gór.
No właśnie, przybywasz z gór. To źle?
Czemu? Mm, I to jest chyba list gończy.
Bardzo źle. Szukają cię. Cała zgraja naprawdę złych ludzi. Jest tu ktoś, z kim musisz natychmiast porozmawiać. Chodź za mną.
Tak, chcą mnie zabić. <laughs> Ale on jest miły, ja go lubię.
Komu tak bardzo na mnie zależy?
Połowa Khorinis się za tobą gania. Nie powiesz mi chyba, że nie masz o tym zielonego pojęcia.
Ładne te literki są tej rozdzielczości.
A, rozumiem. Nie chcesz o tym gadać, co? W porządku, twoja sprawa. To jak? Idziesz czy nie?
Nie, boję się.
Z kim powinienem porozmawiać?
Nie pamiętam, jak ten dialog szedł, ale improwizuję.
Z moim szefem. Nazywa się Brago. On wyjaśni ci wszystko o wiele lepiej niż ja. No więc jak?
Wyjaśni się, jak się patroszy normalnie wnętrzności moje.
Idziemy?
O.
Skąd mam wiedzieć, że to nie jest pułapka?
Wiesz, zaczynasz mnie już męczyć. Jeśli nie chcesz pomocy, to idź do miasta. Niech cię zapuszkują.
Niech mnie zapuszkują.
Albo natychmiast ze mną pójdziesz, albo zejdź mi z oczu. Łapiesz?
Nie łapę.
Spokojnie, przyjacielu. Ktoś już próbował mnie wykołować.
Jej, jakiś ten dialog.
Czyżby?
Pewien człowiek chciał, żebyśmy odzyskali razem amulet, a zyskami podzielili się po połowie.
Kto to był?
Kiedy już wykonaliśmy zadanie, on i banda jego koleżków zaatakowali mnie.
Nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam, jak ten gość miał na imię.
Wygląda na to, żeś trafił na nieuczciwych ludzi. Gdzie to się wydarzyło?
W Górniczej Dolinie.
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ej, przychodzisz spoza bariery? Człowieku, byliśmy tam razem.
O ziomuś, witaj!
Nie pamiętam cię.
Siema!
Byłem kopaczem w starym obozie.
No, daj całusa.
Trzymałem się z dala od kłopotów.
Daj buzi. <laughs>
Ale teraz najważniejsze jest to, że wpakowałeś się w porządne tarapaty.
To pomóż mi.
Ktoś wyznaczył za twoją głowę całkiem sporą nagrodę. Pojawiły się też listy gończe z twoją facjatą.
Moja facjata.
Na twoim miejscu bardzo bym na siebie uważał. Są wśród nas ludzie, którzy dla złota pozabijaliby własne matki.
A ty taki nie jesteś.
Ale my, chłopcy z kolonii karnej, powinniśmy się trzymać razem.
No tak, no chłopcy.
Powinienem ci chyba podziękować.
Nie ma za co. Próbuję po prostu utrzymać się przy życiu.
Jestem ciekaw, ile będzie, jak długi będzie ten odcineczek, bo Poprzedni miał chyba, w tej pierwszej jakości miał chyba jedenaście minut. A może to?
Kto wyznaczył tę nagrodę?
Tego nie wiem, tylko jeden z nas go zna.
Ty.
A kto to taki?
Hej, stary, no naprawdę nie mogę ci tego powiedzieć.
To jest, to jest tak boski tekst. No on mnie zawsze, zawsze mnie bawi.
Wiesz, jak jest.
Dziesięć sztuk złota za imię tego gościa.
Och, stary, naprawdę nie mogę tego zrobić.
O. Mm.
No, wykrztuś to w końcu.
Och, stary. No dobra. Nazywa się Dexter. Koło dużego gospodarstwa jest stroma skała. Na niej jest wieża strażnicza, a obok kilka kopalni.
O, dzięki.
Gdzieś w pobliżu jest jego kryjówka.
No i widzisz, jaki jesteś miły.
Widzisz, to nie było takie trudne. Tu jest twoje złoto.
Tylko nie mów im, kto ci to powiedział.
Okej. Daj mi jeszcze mój obrazek.
Dasz mi ten portret?
Jasne. Przecież to twoja gęba.
Hm. O, śmieszne.
Wiesz coś jeszcze, co mogłoby mnie zainteresować?
Chodzi ci o tutejszą okolicę? Jeśli chcesz przeżyć, trzymaj się ścieżek. Im dalej zapuścisz się w dzicz, tym większe grozi ci niebezpieczeństwo.
Ach, no i dobrze. Za chwilkę wracam, a potem rozprawimy się z bandytami, ok?
Na twoim miejscu trzymałbym się z dala od jaskini, tam na górze.
No.
Moi kumple mogą ci nieźle osmalić tyłek, a wierz mi, na bitce to oni się znają.
Już za chwilkę wracam. Pa, pa. Tylko niech jeszcze... Czy nas uprzedził jednak. No, na razie. Dobra, tak więc jestem z powrotem. Znowu mi coś przeszkodziło, ale możemy nagrywać dalej. Zobacz, coś czasem czegoś tutaj nie ma, ale chyba kiedyś też sprawdzałem i nic nie było. No idziemy sobie zabić bandytów, ponieważ to jest taki, no, zawsze ekstra jakiś i exp jakiś dodatkowy. No i nie zaszkodzi go zdobyć. No a tutaj są ciemne grzybki, które warto zebrać, bo to są bonusy do many, yy, które będą nam potrzebne, bo mana będzie nam potrzebna, jako że gramy magiem. I teraz tutaj pojedynczo najlepiej by było ich
Nie powinieneś, dajmy mu nauczkę.
odciągnąć. Aha. No dobra. No to dobra. <laughs> No dobra, powtarzam się. No dobra, no dobra. No tak, teraz pójdziemy sobie jakoś tak ładnie. Ich odgonimy.
Jeszcze cię dorwę.
Czy mam nadzieję, że jeden za mną będzie biegł. I to by było to najlepsze rozwiązanie, tak? Tak, on sam biegnie. Pięknie, jest.
Jeszcze cię dorwę.
Dawaj, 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 dawaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, mój kochany. O, tutaj ciebie...
Trochę podźgam. Wypatroszę cię. O Boże, ja zapomniałem, jak się gra. <laughs> No tak, trzeba robić uniki, bo to... Bo to jest dźwignia tej wygranej normalnie. Dobra, gadam tak bez sensu, że szok. I kolejny mój... Nie, to jest wiadomość jakaś. To pewnie jest le do Dextera. Zresztą zobaczmy. Co tutaj jest za wiadomość? List gończy to jest moja facjata, tak? Aha. No to zatrzymujcie ich wszystkie. Coś tam od Dextera, bo jest podpisane D. Jak chcecie sobie zatrzymajcie i przeczytajcie. Bo przez tam parę sekund to myślę, że uda wam się. O, alt ska- skacze. To super. Nie wiedziałem. Hmm. No i teraz tym drugim powinno pójść już dobrze. Roślinka lecznicza to jest plus do życia. Warto ją pozbierać. Tutaj chyba już nic nie ma. Okej, tylko może w tym, w tym momencie save się przyda. Bo tamten gość, ten Brago, on ma ni-, on jest N P C-em, który ma nick, czyli, czyli może być lepszy. Chociaż mi się wydaje, że on nie jest jakiś wymagający. Zresztą on, on jest takim samym nowicjuszem w walce y, mieczem jak ja. I nie wiem czemu, ale spadły mi klatki do dziesięciu. Nie wiem jak, czy, czego jest skutek tej sytuacji, a to jest fatalna sytuacja, więc wracam za chwilkę, ponieważ nie wiem, co się dzieje kompletnie. O, okej, jest już. Było trzydzieści. Widocznie jakaś aktualizacja albo coś w tym stylu. Tak więc wracam za chwilkę. Wiecie co, nie wiem, co się dzieje, ale tych klatek podczas no, włączenia Frapsa spada do, do jednej. Nie wiem, co z powodem, ale po prostu nie da się nic zrobić. Muszę znaleźć przyczynę i coś z tym zrobić, tak więc to tutaj zakończę odcinek, więc na razie. Trzymajcie się, do następnego.